Nie rób mi kontentu dla alkoholików.
Jedno małe piwko, to nie jest alkohol.
Teraz udało nam się dotrzeć na targ tak zwany La Rambla, coś takiego.
Nawadnianie.
Tu są bardzo popularne takie różne stoiska z małymi przekąskami. No i zobaczymy, co tutaj można ciekawego spróbować i kupić. Ale nas prześwietliło. Bałam się, że jest zamknięty, ale okazuje się, że nie. Tu zobacz, jakie są fajne owoce. Kupujemy truskawki? Dobra, zatrzymamy się po truskawki. Dobra truskawka, daj mamie spróbować.
Kochanie, co ty chcesz, bo ty skrzyneczkę, tak? A ja chcę coś innego.
Ciociu Moniu, z dedykacją dla ciebie. Zdecydowaliśmy się na taki boksik, będziemy próbować różności.
Jest.
Yes, from Poland! Thank you.
Tu.
Tu. Thank you very much. Będziemy jeść takie pyszności. Chwilowa przerwa w nagrywaniu, bo transportuję jedzenie.
Nie ma to jak w Hiszpanii zjeść meksykańskie jedzenie.
Ale jest, słuchajcie, naprawdę dobre. No, guacamole, ziemniaczki, mięsko, była bardzo miła pani. Bajecznie tu wszystko wygląda, niesamowicie. Aż po prostu zrobiłam się głodna. Pojedliśmy i wracamy na zakupy dalej. Tu jesteśmy już chyba w mniej obleganej części.
No chciałem, tam takie były fajne zawijasy na początku, ale będzie wrócimy tam na sam początek, bo tam...
Mąż się mnie pytał przed chwilą, czy chcę spróbować ostrygi, ale ja nie jestem na to jeszcze gotowa.
Dobre są takie...
Tak, chcę churrosy. A churrosy są na słodko czy na wytrawnie?
Hello, churros?
Będę próbować pierwszy raz churrosa. Dzisiaj szykujemy sobie kolację albo taki lunchek na wynos.
5, 3,50, dobra, zliczymy tam 26.
Zliczymy, bo postanowiliśmy, że pozliczymy sobie ten wyjazd.
Please. Yeah. Zwierzęta chcesz zobaczyć? Tak, pójdziemy, jeszcze raz rybki zobaczymy, dobrze? Tylko kupimy jedną rzecz.
Będę próbowała swoich pierwszych w życiu churrosów.
No jak? Bez szału, nie? Dobre, ale...
Okej. Ale bez szału, tak jak mówiłeś. Chyba ta cynamonka z pistacjami smakowała mi bardziej niż to. Ale okej, no warto spróbować i tego.
On zobaczył targ z rybami i mówi, że chce iść do zwierzątek.
Udało nam się dostać do najbardziej rozchwytywanego stoiska, czyli tego. I Rafał wybiera nam przekąski, jakieś przepyszne na dziś. Teraz wędrujemy głównym deptakiem, czyli naszą taką zakopiańską gubałówką, w stronę metra, ponieważ już będziemy na ten moment kończyć pierwszą część dnia tak naprawdę, ponieważ no pamiętacie, jesteśmy tu z dziećmi, musimy dać im też trochę odpocząć. Sami też potrzebujemy odpoczynku, także wracamy do hotelu, aby dzieci mogły mieć mały wybieg, a my napijemy się herbatki, przynajmniej ja. Rafciu, czego się napijesz? Rafał napije się piwka. Także dzieci trochę odpoczną, a tymczasem łapcie kilka widoków z La Rambli. Znowu jesteśmy w metrze. Tym razem szukamy linii L1. Ma nas zawieźć prosto pod hotel.
Teraz trochę wiemy, jak się poruszać.
To jest trochę łatwiej. Fajnie, tylko wieje, co Leon? O, ktoś zgubił torebkę. I jak ci się podoba w metrze? Fajnie jest? Co ci się podoba? A może zdejmiesz czapkę, bo jest ciepło?
Nie.
Nareszcie coś fajnego na tej wycieczce, co? Chyba nie żałujemy dzisiejszego stroju, co? Może w krótkich spodenkach? Ja jestem w spódniczce, jest naprawdę super. I chciałam podziękować mężowi oficjalnie, że kazał mi spakować adidasy, bo wzięłam tylko botki, a naprawdę w adidasach chyba jest mi jednak wygodniej. Co lubisz, Leon?
Lubię się opalać.
A, czyli musimy jechać na plażę? Chyba tak.
Bo plaża jest za zimno.
Za zimno jest na plażę? No masz rację.
I
Chcesz jechać tramwajem?
tak, metrem i pociągiem i tramwajem.
Dobra, ściągamy kurtkę. Czekamy na tatę. Tata jest tam. Ło, Felko. Ja się rozebrałam, a żebym ja się rozebrała, to naprawdę musi być gorąco i słuchajcie, jest gorąco.
Albo musi mąż poprosić.
Potwierdzamy?
Albo musi mąż poprosić.
Tramwaje jeżdżą tutaj, a pod ziemią jeździ, jak się nazywa taki tramwaj, który jeździ pod ziemią? Teraz w nim byliśmy. Me?
Metal.
Metro, super! Żeby nie marnować czasu, postanowiłam zajrzeć do sklepu. Jestem w sklepie, taki niepozorny, a naprawdę jest duży wybór wszystkiego. Fajnie to wygląda.
Cześć.
Przecież nie doliczymy się, ile wydaliśmy na rynku. Pamiętasz każdy wydatek?
Tak, tylko nie pamiętam tego jednego, ile kosztowało.
Co?
Owoce?
Owoce kosztowały 3,50.
A, w ogóle nie zjedliśmy tych owoców.
No nie, no ja biorę je do pokoju.
Truskawki.
No tak.
Też 3 albo 3,50.
3. I wcześniej, i to ten talerzyk?
Ten nasz?
6, 7,50.
Teraz w sklepie wydałam 6, jak coś. Kupiłam ci wodę gazowaną.
Dobrze.
I soczek, i chipsy. Tu chyba będzie jakiś Sylwester.
Już mnie to nie ma na dworze.
Bo Hiszpania to taki kraj, w którym jest siesta, wiesz? I oni odpoczywają po południu, idą wszyscy na drzemkę. Mama z tatą też by chcieli bardzo taką siestę zaliczyć, ale nie możemy, bo z całą pewnością będziecie chcieli się z nami bawić. Swoją drogą ciekawe, jak hiszpańskie dzieci tolerują siestę. Czy wpisują się w ten klimat drzemki?
Ale ja już się też zmęczony.
Jesteś zmęczony? No to odpoczniemy, jak dojedziemy do pokoju.
No nie, do hotelu.
Do hotelu, masz rację.
Tak. Jak będziesz chciał, mamy jedzonko różne, to będziesz mógł sobie zjeść.
Mamy owoce, szyneczkę, serek.
Owoce?
Wiem, czego nie kupiliśmy, żadnego pieczywka do tej szyneczki. Takie bułeczki, chlebka, bagietki. Jest mnóstwo takich miejsc, gdzie można przez przypadek skręcić, ale na szczęście są też windy, więc tak jak my, kiedy jesteśmy z wózkami, bez problemu sobie poradzimy.
Ja tutaj
No to wjeżdżaj pierwszy.
my jesteśmy pierwsi. My jesteśmy pierwsi.
W górę.
Na górę to te do zwierząt.
Do zwierząt może jutro.
A ty?
I błąd naprawiony. Proszę pana, gdzie teraz? Która jest godzina, Rafał, teraz? 15. Słuchajcie, jest godzina 15 i naprawdę czuć tą siestę. Tak jak już Leon zauważył, czemu tu nikogo nie ma. Naprawdę na ulicy nie ma absolutnie nikogo. Jesteśmy praktycznie sami. Aut jest <laughs> bardzo niewiele. Także zastanawiam się, jakby to było, gdyby tutaj były jakieś takie małe sklepiki, jak w stylu naszych żabek. Bo musicie wiedzieć, że tutaj wczoraj zeszliśmy w okolice naszego hotelu bardzo sporo uliczek i naprawdę ilość sklepów jest tutaj no niewielka. U nas to byśmy mieli już co najmniej za sobą kilkanaście, myślę, żabek, Lidlów, Carrefourów, Express, a tu w ogóle nie ma takiej kultury małych sklepów.
Chociaż nie jest kultura nawet sklepów, tylko
Tak, ale chodzi mi o takie sklepy w stylu właśnie żabek czy czegoś takiego. Nie ma czegoś takiego. Także ja absolutnie nie twierdzę, że to jest źle, natomiast fajnie <laughs> jest mieć świadomość, że ma się żabkę pod hotelem i w każdej chwili da się coś tam dokupić. Ja na sobie mam, bo chyba wam nie pokazywałam, nową bluzkę, taki sweterek z Liu Jo, który dostałam od świętego Mikołaja. Tego Mikołaja. No i jak możecie zobaczyć, podkreślę to jeszcze raz, jestem w spódniczce i rozebrałam się z płaszcza. Jest naprawdę fantastyczna pogoda. W sumie to aż szkoda, że teraz idziemy do tego hotelu, bo myślę, że teraz temperaturowo jest najprzyjemniej. No ale wiadomo, dzieci są tylko dziećmi, trzeba dać im odsapnąć i myślę, że z godzinkę i udamy się na plażę.
Nad morze pójdziemy.
A po drodze jest McDonald's, to może zaliczymy hiszpańskiego cheeseburgera.
Ale co ja jest jabłko?
Dobrze, jak będziemy wychodzić, weźmiesz sobie jeszcze jedno, ok?
Tak?
To bardzo fajnie, że chcesz jabłka. My kupiliśmy ci takie różne owoce w kubeczku, żebyś mógł popróbować.
Nie.
Wszyscy spróbujemy. Tak?
A jabłko?
Ja jestem ciekawa papai. Nigdy nie jadłam papai. Maja Papaja, pozdrawiamy! O tu! Pozdrawiamy, Maja Papaja. Felek chyba jest zmęczony.
Już mam dosyć tego.
Ja dosyć tego wola.
Ty też masz tego dosyć?
No.
Teraz się bawię już w pokoju, a potem i tak, kochanie, wyjdziemy, bo pójdziemy trochę nad morze.
Tutaj, tutaj.
Nie.
To nie jest nasz pokój, tam nam...
A tutaj tam jest.
No nie wiem. Nie. Ktoś inny.
No nie, Moni tam nie ma.
A
Monia, halo? Monia, czy jesteś w tym pokoju? Dotarliśmy do pokoju. Teraz będziemy odpoczywać. Prąd.
no, bo jestem już zmęczony.
I odpoczywamy. To jest nasza torba z zakupami. Zostały nam jeszcze dwa churrosy.
Pytam się o to.
Nie mam pojęcia, co Rafał dla nas wybrał, także zaraz się przekonam.
Tak? Zjesz makaron pomidorowy?
O, jak pięknie to jest, słuchajcie, taki tacos. No, najfajniej by były dwa.
No chodź, tak krzesło do stołu. Chodź do stołu.
Najfajniej by było, gdyby były ciepłe, rozpuszczone w mikrofali, wtedy ten ser by się tak fajnie roztopił. Ale myślę, że takie też będą pyszne. Oglądam, co kupiłeś, bo nie widziałam.
No, on teoretycznie chce zjeść makaron.
I to są burritosy, te malutkie? I tutaj mamy takie małe burritosy. Ojoj, nie takie małe. Jedyny minus takiego jedzenia w hotelu wygląda na tym, że nie mamy mikrofalówki. Ale może podgrzejemy nad gorącym czajnikiem. Zobaczymy, jak smakuje. No wiadomo, na ciepło pewnie byłoby pyszniejsze, ale smak, myślę, będzie Kozacka, przepyszna. Co tam, Felusiu? A jak twoja zupka? Dobra była? Też kawałek? Wieczorny spacer postanowiliśmy zakończyć łukiem triumfalnym. Przepięknie ozdobione ulice, zobaczcie. Chce się żyć. Leon, gdzie poszedł tata? Tata jest tam. Jesteśmy w Lady Dumpling i Rafał zamawia nam pierogi na wynos, a ja czekam z chłopakami. Tak? Nie jedz kurtki. Nie jedz kurtki. Powiem wam, że generalnie mnie się ta Barcelona nawet podoba. Rafał ma takie średnie chyba zdanie o niej. Natomiast uważam, że jest to dosyć drogie miasto. Spodziewałam się, że ceny będą chyba trochę mniejsze. Czekając na ciebie opowiadałam o moich odczuciach z Barcelony. A jakie są twoje?
Na razie jestem zawiedziony.
Też o nich opowiedziałam. A dlaczego?
Myślałem, że to będzie takie, nie wiem, mocno historyczne, wiesz, no, stolica Katalonii, gdzieś te piękne zabudowy oczywiście one są, ale są gdzieś tam fragmentaryczne.
No jak wszędzie.
Takie ogólnie tak, ja w ogóle tak średnio za tym południem przepadam. Tak. Wszędzie jest syf, <laughs> wszędzie jest taki nieład. W ogóle nie No to tak, to tak, to tak.
Dobrze, że wszędzie mają piwo.
To jakoś tak, nie wiem. No, południowy taki temperament i takie trochę olewactwo na wszystkiego jakoś to będzie, to tak mi średnio odpowiada. Jednak lubię, jak rzeczy są dopilnowane i dopieszczone.
Zgadza się, potwierdzam. Zdrówko.
Prawem.
Jestem krabem, który pożera dziecięce nosy. Głodny jesteś, że kurtkę jesz? Wyciągaj tą kurtkę z buzi, zaraz dostaniesz pieroga. Jesteś z nami? Jest okej? Jest okej?
<laughs> Gdzie jesteś?
Kto tak ucieka?
<laughs>
Leon, gdzie idziemy? Do hotelu. W prawo chyba.
Widzisz, że tam był samolot.
Tak, tam był samolot. Felek na wyczerpaniu. Ale Leon ma siłę. <laughs> Nasza kolacja, którą przynieśliśmy sobie do pokoju, czyli pierożki.
Teraz zobaczymy, cóż tu Rafał nam wybrał. Leon układa puzzle, zaraz się okaże, czy mamy wszystkie części.
I braknęło.
Brakuje, może nie wszystkie były zabrane, wiesz, bo nie sprawdziłam, czy wszystkie były w pudełku. Tata zaraz przyjdzie i nam opowie. Co to są te?
Jedne są z wieprzowinką, drugie są z wołowinką i jedne są chyba z chicken curry smażone.
Nie wiem, które są smażone, ale jedne są czarne, jedne są czerwone, a jedne są zwykłe.
Przepraszam.
Chodź, spróbujemy pierożka. Którego jesz? Ja jem, zaczynam od czerwonego.
A ja zaczynam od czarnego.
Dobra.
Nie ma tu czerwonego. Ja zaczynam
O Boże.
Co?
Ja myślę, że to nie ketchup.
No nie.
od czarnego.
Jaki pikantny. Chodź, ja podam ci.
Podasz mi czarne.
No pewnie, że ci podam.
Zobacz.
Te czarne.
Jeżeli tylko chcesz spróbować czarnego, to proszę.
A brązowy jaki jest? No ostry?
Nie. Taki słony.
Sojowy.
Słony?